Witajcie w Holokronie. Dzisiaj szybka recenzja książki pod tytułem Mistrz i Uczeń autorstwa Claudii Grey. Zapraszam. Nowy kanon póki co nie zachwyca i chyba najjaśniejszym klejnotem są książki o Thrawnie oraz seria Wielka Republika, w której to autorka zresztą też miała swój wkład w postaci powieści W ciemność, Gasnąca Gwiazda oraz komiksowa seria o księżniczce Lei. Tym razem jednak autorka skupiła się na dwójce bardzo dobrze już znanych i mocno rozpisanych w uniwersum Gwiezdnych Wojen bohaterów, czyli Qui-Gon Jinn oraz jego uczeń Obi Wan Kenobi. Obu panów poznajemy na kilka lat przed wydarzeniami ukazanymi w Mrocznym Widmie. Właśnie kończą średnio udaną misję, w której zamieszani są Huttowie, ale nie to zdaje się być głównym problemem. Jest nim mianowicie ich wspólna relacja, w sferze której zaczynają pojawiać się kolejne już pęknięcia. Mistrz Jinn nie spełnia się w roli mentora, nie potrafi dotrzeć do młodego Kenobiego, który z kolei nie rozumie poczynań swojego mistrza, który na każdym kroku ignoruje zasady działania, jakimi powinni kierować się Jedi, a na domiar złego kwestionuje decyzję Najwyższej Rady. Obaj też zupełnie inaczej postrzegają moc i jej rolę. Obi-Wan z niegdyś niefrasobliwego i żywiołowego chłopaka stał się sztywnym, szablonowym, jeżeli nie powiedzieć zwyczajnie nudnym Jedi o ogromnym talencie, to jednak nie zdającym sobie sprawy ze swojego potencjału oraz tego, że można myśleć nieco inaczej niż tylko tak, jak każe Rada. Tymczasem ta niespodziewanie składa propozycję jego mistrzowi, by ten wstąpił w jej szeregi, co oznacza nie tylko ogromną zmianę dla samego Qui-Gona, ale również dla jego ucznia, który pozostałby teraz bez mistrza i musiał szukać nowego nauczyciela. Dla obu bohaterów sytuacja ta jest trudna i zwyczajnie, po ludzku, męcząca emocjonalnie. Nim jednak nastąpi ostateczna decyzja, mistrz i uczeń zostają wysłani na planetę ogarniętą kryzysem politycznym z aktami terroryzmu w tle. Tam też odbędą ostatnią, jakby się mogło zdawać, wspólną misję, jeszcze raz próbując się dotrzeć i zrozumieć jeden drugiego. Na planecie zaś spotkają starego przyjaciela Qui-Gona, Raela Averosa, będącego poprzednim uczniem dawnego mistrza Jinna, czyli hrabiego Dooku, który teraz zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach i nie nawiązuje z nikim kontaktu. W międzyczasie do akcji wkroczy też pewien duet poszukiwaczy klejnotów i cennych kamieni. Autorka miała zadanie niełatwe, bowiem musiała wejść w buty, czy też szaty, dwóch postaci, które doskonale znamy i którym zdawałoby się ciężko dopisać już coś nowego czy odkrywczego, jeżeli chodzi o ich charaktery. Ale Claudia Grey nie tylko stanęła na wysokości zadania, ale przywróciła tym postaciom ich dawny blask, który, mam wrażenie, w ostatnich latach nieco się zatarł i opatrzył. Rozterki Qui-Gona są prawdziwe, żywe i bardzo ludzkie.
Również przemyślenia Obi-Wana, który bierze na siebie winę za większość porażek swojego mistrza, są napisane bardzo wiarygodnie i momentami przejmująco, a oddanie charakteru tych postaci to już połowa dobrze wykonanego zadania. Postacie poboczne są dość wyraziste, ciekawe, ale nie zabierają za dużo czasu fabularnego, choć Rael Averos w swojej tragicznej historii ma potencjał na bycie pełnokrwistym i ciekawym bohaterem solowej książki. To, co najbardziej udało się autorce, prócz doskonale oddania psychologii postaci, to rozłożenie tempa akcji oraz opisów. Te są niekiedy wręcz znikome, lakoniczne i popychające akcję w dosłownie dwóch zdaniach, byle tylko przenieść bohaterów w inne miejsce bez zbędnych ozdobników. Dzięki temu zostaje miejsce na głębsze przemyślenia i dobrze rozpisane dialogi między bohaterami. Szczerze powiedziawszy, to mimo że wiedziałem, że przecież Obi-Wan zostanie dalej uczniem Qui-Gona, to napięcie, jakie rodziło się w książce, dawało mi ciągle poczucie niepewności, co tak naprawdę koniec końców z tego wyniknie i jak potoczą się losy bohaterów. Ponadto zyskaliśmy nowe spojrzenie na przepowiednie Jedi i ich znaczenie, na to, jak funkcjonuje Rada i jak wiele racji w swoich zarzutach miał mistrz Jinn. Poznajemy nieco lepiej inne podejście do koncepcji samej mocy jako żywej energii, a nie jedynie dogmatu. W końcu mamy też zgrabną akcję z korporacją Zirka i kryzysem politycznym, ale to tak naprawdę jedynie tło dla całej historii mistrza i ucznia. Claudia Grey pisze książki tak, jak niegdyś robili to dawni mistrzowie z legend. Szanuje czytelnika, podchodzi do tematu na poważnie, nie traktując fanów Gwiezdnych Wojen i ogólnie fantastyki jak dzieciaków, którym wystarczy rzucić parę walk na miecze świetlne, jakiegoś fajnego bossa i akcja sama się rozpisze, a bohaterowie mogą być z tektury. Z drugiej strony też nie bierze wszystkiego aż tak na poważnie, by przewracać znanych już bohaterów do góry nogami i robić z nich własne wariacje pod swoje widzimisię. W końcu przeczytałem książkę na poziomie, który pamiętam sprzed lat, kiedy wiedziałem, że czytam Gwiezdne Wojny napisane przez kogoś, kto rozumie ten świat i czytelnika. Ode mnie leci dziewięć gwiazdek i odejmuję jedną, bo książka powinna być trzy razy dłuższa. To póki co najlepsza rzecz, jaką czytałem z nowego kanonu i jedna z najlepszych książek z Gwiezdnych Wojen w ogóle. Dajcie znać, czy czytaliście oraz jakie inne tytuły polecacie. Ja dziękuję za uwagę, wpadajcie na inne filmy oraz recenzje książek i niech moc czytania zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.